Psychoaktywny środek dzieci nocy. Nienawiść sto procent, nienawiść sto procent.
Nie możemy się zgodzić na zgniły kompromis, ponieważ on już był. W prawach człowieka nie może być kompromisów. Prawa człowieka albo są, albo ich nie ma. My chcemy pełni praw reprodukcyjnych, pełnych praw, czyli edukacji seksualnej, antykoncepcji, opieki okołoporodowej i aborcji w każdym przypadku. Wtedy, żeby kobieta decydowała, ponieważ to kobieta będzie rodziła, bo to kobieta będzie wychowywała. To nie może być tak, jak pani Emilewicz mówiła, że kobieta jest wolna, ale, no kolejny raz ale, ale w ciąży nie jest wolna. To co, siedzimy w więzieniu wtedy?
Ciało dziecka to nie jest wasze ciało. A to, że chcecie, to, że chcecie zabijać dzieci z Downem, z zespołem Turnera, to można, dziecko takie żyje, dziecko to jest, to jest piękne dziecko.
Każdy ma wolny wybór. Bóg dał nam wolny wybór.
Matka Polka jest wkurwiona! Matka Polka jest wkurwiona!
Cała Polska krzyczy dziś! Nie ma PiS, nie ma PiS! W nas jest siła, w nas jest wiara! Cała Polska krzyczy dziś! Nie ma PiS, nie ma PiS! Nigdy ust nam nie zamkniecie!